Witam wszystkich serdecznie. Mapa autostrada. Gramy S R V M K. Losowanie dziewięć osiem. O, mamy też kolegę, tylko w standardowym kamuflażu. Zobaczcie, jak się różnią te wieże. Zupełnie jakby dwa różne pojazdy, prawda? Pójdziemy w lewo. Nie wiem, gdzie kolega tam myśli jechać. Zobaczcie, jaka jest tego mobilność tego pojazdu. I patrzcie, co się dzieje. Byle góreczka, no przecież to nie jest jakieś... Nie, są bardziej większe nachylenia w wocie. I prędkość siedemnaście, szesnaście. Także zapomnijcie, żebyście dojechali na jakąś tam miejscówkę. Dlatego nie pchałem się tam do miasta ze względu na ograniczenia mobilności tego pojazdu, bo tamta górka jest dużo dłuższa. A tu zobaczcie, mamy z czym walczyć, bo tu ich się naprawdę napchało. Niedobrze, bo jest, o, przyjechał kolega. Niedobrze, bo mają artę i ta arta będzie do nas tutaj pruła. Dobra, strzelam do tego niebieskiego. Skoda próbowała mnie spenetrować, ale się jej nie udało. A tu zobaczcie, jest ten pojazd Astron Rex. Ten magazynek, który ma pięć sztuk w magazynku. Dobra, ładujemy do tej Pantery dwójki. Dobra, strzela do kolegi. Nie przebiliśmy pancerza. No i ta Pantera konsekwentnie tutaj nas ostrzeliwuje z boku, tak.
Dobra. Ładujemy w to Skodę. Skoda odparowała. Kolega ucieka. Dobra, będę go taranował. Batchat nasz postrzelał troszeczkę. Jak widzicie, nie miał problemów, ale na prawym skrzydle prawego skrzydła nie ma. Nastrzelaliśmy prawie dwa tysiące osiemset. Jak widać, bitwa przegrana. No i ten batczacik nam ucieka, jeszcze nasz podświetlił. Może do nas łupnąć tutaj arta. Dobra. Pozbyliśmy się tego spotera, ale już jest kapowana nasza baza. Jeszcze mamy, zobaczcie, tutaj gościa w C D ku. Zabiłem go w ciemno. Niestety na tym prawym skrzydle za szybko padli i przeciwnik zyskał za duże już przewagę w pojazdach. No niestety. Jak widzicie, mobilność odgrywa ważną rolę. No, tu pewno zaraz przyjdzie we mnie arta.
Dobra. Mamy jeszcze jednego fraga. Zostaliśmy sami, więc wiadomo, jak to się skończy. No i arta łupie. To jest koniec bitwy. Ja dziękuję i zapraszam ponownie. O, siema.